Polskie stoisko, Paweł Niewiadomski, prezes Polskiej Izby Turystyki. Panie prezesie Pawle, przed chwilą była rozmowa z posłami polskiego parlamentu, z przewodniczącym Podkomisji Turystyki i pytanie, które nas w tym wypadku najbardziej nurtuje, niezależnie od tego, że mówimy tu o turystyce przyjazdowej, ale czas skupić się chwilę chociaż na bezpieczeństwie turystów. Z nieoficjalnych źródeł mogę powiedzieć, iż dowiedziałem się, iż poprzedni minister sportu i turystyki, bodajże Biernat jego nazwisko, dał polecenie wewnętrzne, by symulować pracę nad pracowaniem nad bezpieczeństwem turystów. Jak to będzie w czasie tej kadencji parlamentu przy tym rządzie?
No, przede wszystkim sytuacja geopolityczna się zmienia. Rzeczywiście niestety niektóre kierunki turystycznie atrakcyjne stają się medialnie niebezpieczne, bo de facto, jeśli byśmy wzięli pod uwagę nakłady poczynione przez lokalne rządy na właśnie wzmocnienie kwestii bezpieczeństwa w tych krajach, to myślę, że pewnie powinny one być właśnie paradoksalnie w tym momencie bardzo bezpieczne. Ale rzeczywiście w ostatnim roku kilka krajów odczuwa spadek turystyki przyjazdowej. My zwracamy uwagę na kwestię, na konieczność pewnej koordynacji, jeśli chodzi o system ostrzeżeń Ministerstw Spraw Zagranicznych w krajach Unii Europejskiej. Po prostu nie może być tak, że na jednolitym rynku unijnym ten system nie jest skoordynowany, co prowadzi do sytuacji, w której polski system ostrzeżeń Ministerstw Spraw Zagranicznych.
Ale ten system, to znaczy jaki system ostrzeżeń?
Mamy do czynienia na przykład z sytuacją, w której polski MSZ odradza wyjazdów do jakiegoś kraju, w sytuacji, kiedy niemiecki czy czeski, słowacki czy jakiś inny takich ostrzeżeń nie wprowadza. A co za tym idzie? Klient wykupuje wtedy imprezy w zagranicznych biurach podróży czy w innych krajach, nie w Polsce.
Zaraz, bo żebym zrozumiał, żeby telewidzowie zrozumieli.
U nas jest niebezpiecznie, w związku z tym turyści nie wykupują do tego kraju, gdzie jest niebezpiecznie, bo MSZ ogłosił, ale wykupują w Niemczech, bo Niemcy mówią, że tam jest bezpiecznie w tym kraju. Czy tak to funkcjonuje?
No mniej więcej tak to funkcjonuje, to znaczy niemiecki czy brytyjski MSZ, czy francuski MSZ inaczej ocenia kwestie związane z bezpieczeństwem w niektórych krajach. Myślę, że ponieważ mamy wspólny rynek i w dużej mierze również współpracę ministerstw spraw zagranicznych między krajami Unii Europejskiej, to należałoby nad tym systemem ostrzegania popracować wspólnie. Tym bardziej, że jeśli mówimy o sytuacji przedsiębiorców, to od 2018 roku wejdzie w życie nowa dyrektywa. De facto już w krajach Unii Europejskiej ona wejdzie w życie i klient będzie mógł odstąpić od umowy na wypadek powstania nieprzewidzianych okolicznościach w miejscu, do którego imprezę wykupił. W związku z tym no nie może być takiej sytuacji, że przedsiębiorcy w jednym kraju wówczas będą w korzystniejszej sytuacji handlowej niż inni.
Ale Paweł, ty jesteś dzieckiem dyplomatów i dyplomatycznie tutaj nas przesunąłeś na zupełnie inne meandry ważnych bądź co bądź informacji, ostrzegania, współpracy z MSZ-em, inne kraje. Pytanie dotyczy gwarancji dla turystów związanych z przypadku upadłości biura podróży. Minister Biernat wydał polecenie tajne przez poufne, żeby symulować pracę nad powołaniem funduszu, ale nic nie robić, żadnych inicjatyw. Jak to będzie teraz? Czy samorząd gospodarczy ma na to jakiś wpływ, by nie symulowano, opracowano?
Może zacznijmy od historii. Od 2007 roku sugerujemy konieczność zmiany systemu zabezpieczeń dla organizatorów turystyki w Polsce, ale proponujemy kompleksową zmianę tego systemu. Czyli nie akceptowaliśmy protezowego załatwiania spraw z tym związanych przez ostatnie lata. Polska Izba Turystyki w 2009 roku przygotowała projekt Funduszu Gwarancyjnego jako systemu uzupełniającego dotychczasowy system gwarancji dla organizatorów turystyki. System ten miałby dwa podstawowe zadania. Po pierwsze, spowodowanie, że w przypadku upadłości biura, która to upadłość jest zjawiskiem związanym z gospodarką. Ono jest naturalnym zjawiskiem w gospodarce wolnorynkowej i zdarzają się tego typu upadłości zarówno w Polsce, w innych sektorach gospodarki, jak i w sektorach turystycznych za granicą. Więc aby w takiej sytuacji klient właśnie czuł się bezpiecznie, żeby on był zabezpieczony w całości i żeby w sytuacji, kiedy następuje upadek biura podróży, nie powstawał ten czarny PR, z którym mieliśmy do czynienia ze szczególnym natężeniem w roku 2012, ale również w latach następnych. Jak ten system miałby działać? Otóż on działałby w ten sposób, że w przypadku, kiedy dochodzi do upadku biura podróży, to fundusz gwarancyjny przejmowałby rolę sprowadzającego turystów do kraju z jednej strony. Z drugiej strony wypłaty wpłaconych zaliczek mogłyby być dokonywane niezwłocznie, prawie że natychmiast. W innych krajach Unii Europejskiej tak to działa i okazuje się, że klient, którego zastał upadek biura podróży na urlopie, on praktycznie tego nie odczuwa, ponieważ fundusz gwarancyjny reguluje niezapłacone rachunki. Z drugiej strony taki fundusz jest też zachętą dla pozostających na rynku podmiotów, dlatego że wówczas inni organizatorzy turystyki oferują ten sam kierunek, czy nawet ten sam hotel. W związku z tym ten fundusz uruchamia pieniądze i od razu klient może wylecieć. Ten system był krytykowany przez część branży turystycznej, część samorządu gospodarczego. Myślę natomiast, że przede wszystkim likwidowałby on ten czarny PR i to jest najważniejsza kwestia, ponieważ klienci uciekają w takiej sytuacji, kiedy jest niepewny rynek do krajów innych, kupują po prostu imprezy gdzie indziej. A po drugie, byłby on systemem też stymulującym popyt na wypadek, kiedy organizator upada. Dodatkowo w końcu dyrektywa byłaby transponowana należycie, a z tym są ciągłe problemy i Komisja Europejska ciągle polskiemu rządowi tutaj wytyka nieprawidłową transpozycję, a ostatnio, jak wiadomo, Skarb Państwa ponosi koszty źle wdrożonej dyrektywy. I wracając teraz do sytuacji obecnej. Jest projekt ustawy o zmianie ustawy o usługach turystycznych zaproponowany przez nowy rząd, który wprowadza fundusz gwarancyjny. Jest on w tej chwili w konsultacjach społecznych i Polska Izba Turystyki zgłosi do tego projektu swoje uwagi. W tej chwili nad tymi uwagami pracujemy. Myślę, że coś się w tym zakresie ruszyło. Jakie będą dalsze losy tej ustawy, pokaże najbliższy czas.
No tak, wspomniałeś, Paweł, tutaj o nieakceptacji części branży. Przypomnijmy, że w pewnym sensie jesteście w sporze w tym aspekcie z Polską Izbą Turystyki Rzeczpospolitej Polskiej, która ma diametralnie inne podejście do funduszu i jest przeciwna bodajże powoływaniu funduszu ubezpieczeniowego.
No muszę powiedzieć, że kilka dni temu został opublikowany projekt funduszu przez Izbę Turystyki Rzeczypospolitej Polskiej, sugerujący, jak sądzę, ponieważ to było kilka dni temu, więc jeszcze nie mieliśmy okazji porozmawiać na ten temat, sugerujący, że ITRP w tym zakresie zmieniła zdanie. Ten projekt jest ciekawy, on w dużej mierze powiela rozwiązania zaproponowane kiedyś przez Polską Izbę Turystyki. Wprowadza też projekt, z którym akurat jesteśmy zgodni, mianowicie wprowadza propozycję, aby przynależność do samorządu gospodarczego była obligatoryjna.
Śledząc rynki międzynarodowe, zagraniczne, szczególnie, czy także w przypadku upadłości biur podróży w Europie, nie do końca jest tak różowo, jak przed chwilą powiedziałeś, że mają zabezpieczone wszystko. Absolutnie nie. Niestety turysta traci jakąś tam część w przypadku upadłości biura podróży, ale są też inne rozwiązania, jak forma zabezpieczenia w Niemczech, gdzie reguluje to ubezpieczenie. Czy w ogóle jest szansa, by przełamać bardzo, można powiedzieć, lobby ubezpieczycieli, którzy nie chcą dopuścić do debaty jakiejkolwiek, to co oczywiście im jest wygodnie, żeby turyści mogli wykupywać polisę w przypadku upadłości biura podróży? Bo takie rozwiązanie jest w Niemczech akurat i dobrze funkcjonuje.
Znaczy tak, po pierwsze <clears throat> są kraje, w których klient jednak jest w pełni zabezpieczony. Na przykład takim krajem jest Dania czy Portugalia, w której funkcjonują fundusze gwarancyjne. Czy Belgia na przykład. W dużej mierze Francja. Jeżeli mówimy natomiast o ubezpieczeniach, które raczej biuro miałoby zapewniać na rzecz klienta, bo to tak musiałoby funkcjonować, żeby była spełniona dyrektywa, to my nie widzimy podstaw, dla których na przykład takie ubezpieczenie miałoby nie być wprowadzone do ustawy polskiej. Przecież jest to również jakaś forma zabezpieczenia. Czy ubezpieczyciele polscy będą skłonni taki produkt przygotować? Tego nie wiem, pewnie nie, ale nie tylko w Europie funkcjonują ubezpieczyciele, którzy są popularni i prowadzą aktywną działalność w Polsce. Być może ktoś się znajdzie, kto taki produkt przygotuje.
No tak, czyli właściwie mówimy o funkcji i roli samorządu gospodarczego, bo od niego zależy, czy ten lobbying wpłynie na to, iż ubezpieczyciele taki produkt stworzą. Czy tak to mogę rozumieć?
No ja myślę, że tak, ale podstawą tutaj jest kwestia wprowadzenia produktu jako tego, który implementuje dyrektywę do polskiego prawa. I myślę, że w trakcie procesu legislacyjnego nad tym funduszem, który ten proces się niedawno rozpoczął, myślę, że będzie tam miejsce, żeby jeszcze o tym porozmawiać. Mam taką nadzieję.
Skoro samorząd gospodarczy na targach ITB, to i pytanie związane ze współpracą samorządu terytorialnego, centralnych urzędów terytorialnego na wszystkich szczeblach i gospodarczego. Jak według Ciebie, Paweł, funkcjonuje ta współpraca? Jak jest traktowany ten podmiot gospodarczy, który chce się promować, chce przyjechać na targi? Czy jest wsparcie ze strony instytucji lokalnych, regionalnych, centralnych? Wystarczające, niewystarczające?
No, to jest bardzo trudny temat i oczywiście pewnie on różnie wygląda w różnych rejonach Polski. Natomiast no, my zachęcamy do współpracy. Polska Izba Turystyki, nasi przedstawiciele są aktywnymi uczestnikami działań regionalnych organizacji turystycznych. W związku z tym, że polscy przedsiębiorcy wydali i zaangażowali mnóstwo środków, w tym środków unijnych z ostatniej perspektywy, do tworzenia swojej bazy noclegowej, swoich produktów, Z całą pewnością oni wymagają wsparcia promocyjnego. A przede wszystkim te regiony, które no jeszcze nie są tak dobrze przygotowane, jeśli chodzi na przykład o infrastrukturę drogową. Powiedzmy Warmia i Mazury na przykład. Z całą pewnością tutaj jest konieczność bliższej współpracy i lepszego zrozumienia z obydwu stron, bo to nie może być tylko tak, że krytykuje się te instytucje. Myślę, że również od strony produktowej przedsiębiorcy powinni być lepiej przygotowani. Muszę powiedzieć, że co prawda polskie stoisko jest mniejsze o połowę niż w ubiegłym roku chociażby, czy w ubiegłych latach, to jednak ja zauważam coś, co mnie bardzo buduje.
W ubiegłych latach.
Mianowicie na tym stoisku zaczęli być rzeczywiście widoczni przedsiębiorcy.
No właśnie przybył tutaj jeden z takich rozmówców.
Widać...
Witamy, witamy, tak, witamy.
O, właśnie. Dzień dobry.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Pozwól, że się przywitam.
Tak, właśnie przybył Super Tour. Przy okazji były przedstawiciel i aktualny, tak, tak. Dobrze, jedziemy dalej, Pawełek. Marianie, pamiętamy cię. Ja wiem, Marianie, pamiętam. Pamiętam, dobrze.
Więc <clears throat> są widoczni przedsiębiorcy na stoisku. Oni w poprzednich latach gdzieś ginęli w masie. W tej chwili są widoczni. Co więcej, właśnie ci, którzy mają przygotowany odpowiedni produkt na ten rynek, mówią, że to są targi, w których warto uczestniczyć i które przekuwają się na konkretny biznes.
Znaczy, ja bym podkreślił, że rzeczywiście w tym roku po raz pierwszy w miejscu centralnym, gdzie jest stoisko Narodowej Organizacji Turystycznej, jest taką wysepką, a dookoła stoisko jest otoczone polską branżą turystyczną, polskimi turoperatorami, hotelami, sieciami hotelowymi. A skoro przybył kolega, to od razu powiększył mikrofon. Tak, tak, bardzo proszę. Z drugiej strony, nie z tej strony, z drugiej strony, tak, tak.
Będzie mnie krytykował. Będzie mnie krytykował.
No właśnie, rozumiem, że jesteś, to zróbmy autoprezentację, gdyby się przedstawił w takim razie, by pomyłki nie było.
Nie słyszałem, co mówiłeś. Marian Szypuła, grupa e-Travel.
Tak. Grupa e-Travel, ja Mariana kojarzę z wielu innych, że tak powiem, spotkań, ale także pod nazwą innej firmy. Teraz grupa e-Travel, która się rozwija w jakim sektorze najbardziej? Nie tylko E czy E?
Szeroki wachlarz kierunków, w którym się rozwija, niemniej jednak chyba takim głównym biznesem jest biznes korporacyjny, czyli tak zwany business travel management, czyli
Czyli obsługa firm korporacyjnych.
zarządzanie budżetami podróży różnych korporacji. Jak również drugi obszar, którym się zajmujemy, to są tak zwane imprezy MICE, czyli spotkania, organizacja wyjazdów dla firm. Głównie dla.
Jesteś tu na targach, nie wystawisz się, jesteś odwiedzający. Co cię przyciąga na te targi?
W zasadzie jest to możliwość spotkania z wszystkimi, z wieloma dostawcami, z którymi współpracujemy w różnych obszarach i w związku z tym w ciągu 2 czy 3 dni możemy omówić warunki handlowe, podsumować ubiegły rok. Dlatego marzec jest chyba dobrym momentem do tego, żeby te targi zorganizować, czyli podsumować współpracę w latach ubiegłych, jak również zaplanować nasz dalszy rozwój na lata następne. I to jest jeden aspekt. Drugi aspekt to jest to, że jest, no tutaj jest cały świat. Są wszystkie rynki.
Przypomnijmy, 187 krajów wystawia się na tych targach.
Są wszystkie rynki w różnych obszarach, czy to technologia, czy to turystyka, to kongresy i tak dalej.
MICE, kongresy, turystyka młodzieżowa, technologie.
W związku z tym jest możliwość podejrzenia i szukania nowych inspiracji. Wiadomo, że gdybyśmy stali w miejscu, moglibyśmy się nie zdążyć na ten ostatni wagon, a my w zasadzie jako grupa Travel chcemy siedzieć w pierwszym wagonie.
No nie możemy stać nie tylko w miejscu, chcemy poruszać się w tym wielkim pociągu podróży po całym świecie. Jak, Marian, oceniasz polską branżę turystyczną? W jakim jest momencie? Czy na zakręcie historii, czy przed nią droga pod górę, czy już z górki?
Ja myślę, że ostatnie lata są pewnego rodzaju rewolucją w zakresie funkcjonowania branży turystycznej szeroko pojętej. W związku z powyższym uważam, że jest to duże wyzwanie, szczególnie w zakresie małych i średnich biur podróży, w których działalność, jak widzimy, turoperatorzy nie są chętni do współpracy z małymi i średnimi. Dostawcy również chcą konsolidować swoje obroty. Myślę, że przed nami jest pewien proces konsolidacji rynku, który w Polsce do tej pory nie miał miejsca w szerokim zakresie i patrząc na inne rynki, jednak w Polsce nie było zbyt wielu konsolidatorów, ale według mojej oceny Myślę, że jest duże wyzwanie przed szczególnie małymi i średnimi firmami.
Panie prezesie, pan Paweł Niewiadomski, Polska Izba Turystyki. Co możemy życzyć w takim razie tej branży turystycznej, samorządowi, gospodarczemu, poszczególnym firmom?
Ja myślę, że przede wszystkim dobrych decyzji decydentów. Mamy nowy rząd, nowe plany Ministerstwa Sportu i Turystyki, już prawie zorganizowanego kadrowo. Myślę, że warto zwrócić uwagę, że naprawdę potrzeba niewielkich nakładów inwestycyjnych w turystyce, żeby w najbliższym czasie zwiększyć tak zwany ROI, czyli po prostu w konkretnej sytuacji turystyki zwiększyć udział turystyki w produkcie krajowym brutto. W Polsce co prawda turystyka przynosi ponad 6% PKB, ale jednak w innych krajach, w niektórych krajach ten udział jest nawet powyżej 9%. Myślę, że tutaj jest bardzo duży jeszcze potencjał. Myślę, że jest potencjał zarówno w turystyce przyjazdowej do Polski. Rokrocznie mamy co prawda wzrosty tych przyjazdów, ale dobrze byłoby nie zapominać o promocji Polski na rynkach zagranicznych. A w turystyce wyjazdowej myślę, że mimo problemów z niektórymi kierunkami w tym roku, powinien to być kolejny rok wzrostu, jeśli chodzi o turystykę czarterową, a z całą pewnością będzie to kolejny wzrost właśnie w tym segmencie, o którym mówił tutaj Marian, mianowicie w segmencie turystyki Meetings, Incentives, Conferences i Events, czyli MICE.
Marianie, w takim razie co życzyć wam, przedsiębiorcom?
Nam, przedsiębiorcom, trzeba życzyć rozwagi, żeby rzeczywiście obserwować trendy, jakie się dzieją na rynku i żeby za tymi trendami podążać, żeby nie podejmować błędnych decyzji i jednak szukać nowych możliwości, zarówno w technologii, bo dzisiaj technologia wkracza w turystykę i jest to jeden z kluczowych momentów do tego, żeby tą turystykę rozwijać. Niemniej jednak, jak wiemy, technologia jest bardzo kosztowna. W związku z powyższym trzeba się bardzo głęboko zastanowić, w którym kierunku iść. Wrócę do tematu konsolidacji. Jednak konsolidacje pozwalają na to, żeby zwiększyć swoje możliwości inwestycyjne czy finansowe. I to jest jedno. I dwa, Myślę, że życzę również pewnego rodzaju dystansu, żebyśmy się zastanowili w tym, co robimy w tej chwili i jaką mamy perspektywę na najbliższe 3, 4 czy 5 lat. Jedno, co mogę powiedzieć, tak jak było, to już jest za mało.
To są głębokie życzenia, głęboki przekaz. My możemy dołączyć się do tych życzeń, by ta rozwaga, by ta życzliwość i mądrość w podejmowaniu decyzji wpływała na rozwój tego sektora, jakże ważnego gospodarki turystycznej. Chyba, nie bez kozery powiem, jednego z najważniejszych, który znajduje się w trójce, jeśli chodzi o PKB polskiego sektora, a cenionego jakby była co najmniej w drugiej dziesiątce, szczególnie przez polityków. Życzę samorządowi gospodarczemu, by dalej potrafił lobować, czy albo zaczął wreszcie lobować mocniej to właściwe miejsce sektora gospodarki. Wasza obecność tutaj świadczy o tym, że to robicie, lobujecie i potraficie się dogadać także pomiędzy sobą jako samorządy gospodarcze.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że jestem tutaj już 27 raz.
Proszę, jesteś?
Chciałem 27 raz.
Gratulacje. Nie będziemy rywalizować, bo ja nie liczyłem.
Ja nie będę się
<laughs>
Nie, to nie w tym kontekście, tylko chciałem powiedzieć, że no, niewątpliwie Grupa Travel odnosi duże sukcesy i częścią tego sukcesu jest to, że jednak śledzimy cały czas, co się dzieje na świecie i staramy się podążać za trendami.
licytować, ale
Broń Boże, to nie jest kwestia licytacji.
Skoro już mówimy o wspomnieniach i historii, to ja tylko mogę wspomnieć moją historię krótko, bo ona ma wiele lat i wątków. Moja przygoda z targami ITB rozpoczęła się w 1993 roku, kiedy pełniłem obowiązki dyrektora nowo powołanego Departamentu Promocji Turystyki w Urzędzie Kultury Fizycznej i Turystyki. Polskie stoisko było z tamtej strony, gdzie pamiętam wtedy, jak żeśmy uczyli się nawzajem, jak budować turystykę i własną promocję, gdzie między innymi żeśmy pokasowali to, co już było dawno przeszłością, typu gotowanie parówek na stoisku albo przywożenie skrzynkami butelek wódki. To zostało pokasowane, to zostało wręcz zabronione, by te klimaty bardzo wschodnie nie funkcjonowały. Jak widać, nasze stoisko reprezentuje się tu godnie. Ta wysepka samorządu gospodarczego tych firm potwierdza, iż przychodzą, ciągle widzę, przychodzą zagraniczni goście różnych ras, narodów, języków i prowadzą rozmowy biznesowe.
i alkoholu nie ma.
To jest spokój.
Nie ma, nie ma, nie ma.
I alkoholu nie ma.
Ja chciałem powiedzieć jedną rzecz, jeżeli w tym kontekście, Marek, co mówisz, że ja staram się być na otwarciu targów przez wiele lat i muszę powiedzieć, że parę lat temu, jak Polska była Gospodarzem, czy partnerem, tak, była partnerem tych targów.
Tak, tak. Partnerem, tak.
To, co pokazała Polska, to już nie były krakowiacy i górale, tylko to było rzeczywiście bardzo nowoczesne i pokazało Polskę zupełnie z bardzo dobrej strony.
Z obecnością Wałęsy, tak. Siermiężni, tak. Nowa technologia. Ten.
Zresztą taka, jaka ona jest.
Proszę Państwa, i jak widzicie, tu jest historia, tu jest historia, tu jest przyszłość, tu jest gospodarka, tu są ludzie, tu są decydenci.
Że my jesteśmy tą historią.
I tak, tak. My też jesteśmy historią i przyszłością.
Ale nie, ale jeszcze ją będziemy tworzyć. To już nie jest tak, że ją stworzyliśmy.
I tworzymy, tak. To jest przyszłość, także powiedziałem przyszłość. Dziękuję panowie, Paweł, Marian, dziękuję, że dołączyłeś do nas.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, do zobaczenia, do usłyszenia za chwilę, kiedy zaprosimy kolejnych rozmówców. Dziękuję panowie.
Dziękuję.